Refleksja po obejrzeniu filmu Czas na miłość. Jest sprawa tego typu, że w tym filmie jest poruszany wątek teleportacji w czasie i że mają tą zdolność tylko mężczyźni tam zaczynając od któregoś dziadka, tylko z tych chłopaków. No i żyje sobie ten chłopak, zaczyna, chce poznać dziewczynę, jego celem jest, żeby spełnić się w miłości, aby, to powiedział mu ojciec, a żeby to było jakoś w miarę kontrolowane, żeby nie robić złych rzeczy, to musi mieć on jakiś cel. No i dla niego było celem znaleźć miłość swojego życia. No i udało mu się po wielu przebojach, dokonał tego, co chciał zrobić. No i później nastąpiły się właśnie te różne konflikty, aby to jakoś pogodzić, aby to zrozumieć. I pierwszym właśnie, no takim głównym konfliktem, który na podsumowanie przyszło na sam koniec, było to, aby... Sorki, musiałem założyć okulary, bo strasznie świeci słońce. No i właśnie jego największym wyzwaniem było to, aby po prostu cieszyć się życiem, bo gdy tak naprawdę mamy taką umiejętność, że możemy zrobić wszystko, czego chcemy, tak, nadal się patrzy na was, ale to by było bardzo ciężkie. I właśnie, no to było bardzo ciężkie, że żyjesz z tą świadomością, że możesz sobie zmienić wszystko, czego tylko zapragniesz, tylko będziesz potrzebował wiedzieć, jak to zrobić. No i gdy żyjesz z tą świadomością, że możesz zrobić wszystko, możesz zmienić wszystko w swoim życiu, co chcesz, no to wymaga to zdobycia no takiej pokory i no umiejętności po prostu radzenia sobie z tym. No i takim kluczem do tego sukcesu było po prostu to, aby zrozumieć. Na początku ojciec powiedział mu, aby żył każdym dniem normalnie, jeden raz, a później go odtwarzał i po prostu przeżywał go, ekscytując się każdym momentem. No właśnie przeżywać go tak, jakby już mógł się nie powtórzyć. No i później bohater główny sam doszedł do tego wniosku, że nie potrzebuje przeżywać tego samego dnia drugi raz. On potrzebuje przeżyć pierwszy, tak jak przeżywał właśnie to za drugim razem, czyli ekscytując się, przeżywając, okazując emocje, okazując miłość i czerpać radość z tego życia. Mam nadzieję, że podobał się wam ten przekaz ode mnie. No i czego życzę dla was? Życzę dla was, abyście cieszyli się tym, co macie i przeżywali każdy dzień najlepiej, jak umiecie. I jeśli macie ochotę, to zostawcie jakąś lajka, komentarz, dzwoneczek, subskrypcję. A komentarz właśnie, jeśli macie coś ciekawego do powiedzenia. A lajka, jeśli się podobało, to zostawcie. Dziękuję bardzo, do zobaczenia, cześć!